Film ten opowiada o jednym z najważniejszych wydarzeń Ameryki Północnej, o wojnie secesyjnej. Mamy tutaj ciekawą historię, mamy tutaj wspaniałych aktorów, więc bez zbędnych wstępów nazywam się Marcin Skruch i witam w Marcinowych Recenzjach. W Lincolnie Steven Spielberg ukazuje nam ostatnie dni wojny secesyjnej. Wojny pomiędzy północą i południem oczywiście. Opowiada historię Lincolna, który chce doprowadzić do obalenia niewolnictwa. Mamy tutaj postać Lincolna, bardzo, bardzo dobry prezydent, fajnie zagrany, bardzo fajnie zagrany przez Daniela Day-Lewisa, ale pokazuje to, jak mądrym on był politykiem. W pewnym momencie filmu do prezydenta zmierza delegacja z południa, która po prostu chce rozejmu, chce zakończyć wojnę i chcą ustalić warunki poddania się. I tutaj jest sprawa, ponieważ ostatnie kilka dni wojny prezydent chce przepchnąć ustawę, a właściwie nie ustawę, tylko poprawkę do konstytucji o zniesieniu niewolnictwa, ale brakuje mu kilku głosów. I tutaj zaczyna się polityczna gra. Komu dać, czy temu, temu możemy obiecać to i tamto. Naprawdę rozgrywa się po prostu brutalna walka polityczna i na tle tego są pokazane też jego problemy rodzinne, ponieważ jego syn wrócił ze szkoły, ze studiów, nie chce tam za bardzo wracać, chce iść na wojnę, ojciec go nie chce puścić. W międzyczasie są też problemy małżeńskie. Film pokazuje, jak wielkim człowiekiem, wielkim prezydentem był Lincoln, ale też pokazuje, że to był tak naprawdę zwykły, no można powiedzieć, Janek Kowalski, facet, który miał zwykłe problemy, który nie tylko musiał rozwiązać problemy wojny, prawda, bitew, czy choćby niewolnictwa, ale także sprawy codzienne, sprawy życia codziennego. I Daniel Day-Lewis w bardzo ciekawy sposób przedstawił postać prezydenta. To jest film Stevena Spielberga, więc tutaj nie ma mowy o tym, żeby w obsadzie znalazł się ktoś przypadkowy. Chociażby postać tytułową zagrał Daniel Day-Lewis, facet, który robi jeden film na 2, 3, 4 lata, w zależności jak mu się podoba. I tutaj w jego dorobku nie ma słabych filmów. Bokser, Moja lewa stopa, Ostatni Mohikanin, Gangi Nowego Jorku, filmy wybitne, wybitne postacie. Także nie ma sensu mówić o tym, czy obsada jest dobra, czy zła. Oczywiście, że jest dobra, jest rewelacyjna. Daniel Day-Lewis, Sally Field, Tommy Lee Jones, Joseph Gordon Levitt, James Spyder, Hal Holbrook. Po prostu lista idzie w nieskończoną. Naprawdę bardzo dobre kreacje stworzyli. Nieważne, czy występowali na ekranie 5 sekund, czy 55 minut. Wszyscy są rewelacyjni.
Podsumowując, film nie jest bardzo dobry, jak w moim mniemaniu. Jest dobry, naprawdę opowiada o ważnym wydarzeniu w historii Ameryki, ale jakoś zabrakło mi tej iskierki. Naprawdę film jest ciekawy opowiedziany, jest dobrze zrobiony, super zdjęcia Janusza Kamińskiego i trzymamy kciuki za nominację do Oscara, może się przerodzi w kolejnego Oscara już, ale brakuje mi tego czegoś. Dlatego film nie jest rewelacyjny jak dla mnie, tylko jest bardzo dobry.
W skali od 1 do 6 daję mu 4.
Ostatnimi czasy mamy duży, może nie tyle popyt, ale dużo się kręci filmów biograficznych. Niedawno był, albo dopiero będzie w kinach, film o Hitchcocku z rolą Anthony'ego Hopkinsa. Teraz mamy film o Lincolnie, za niedługo będzie film o J. Edgarze Hooverze i kolejnych kilka prezydenckich filmów. Czemu tak jest? Wygląda na to, że w Hollywood zapanowała kolejna moda. Była kiedyś moda na filmy katastroficzne, mieliśmy Armagedon, Dzień Zagłady, Wulkan, Górę Dantego. Później był czas na musicale, prawda, była Evita, było Chicago, było kilka innych filmów. A teraz wygląda na to, że mamy modę na filmy biograficzne. Kręci Spielberg, kręci Clint Eastwood, Baz Luhrmann, wszyscy kręcą filmy biograficzne. I fajnie, ponieważ Steven Spielberg swoim filmem Lincolnem między innymi 12 nominacji Oscara mówi sama za siebie. A z drugiej strony Oscary już dawno nie są przyznawane filmom najlepszym, tylko najlepiej rozreklamowanym, ale 12 Oscarów, nominacji Oscara mimo wszystko mówi za siebie. Spielberg swoim filmem ustawił pewien poziom. Film jest dobry, więc poziom też jest dosyć wysoki i ponieważ są dobrzy reżyserzy, ja mam nadzieję, że ten poziom zostanie utrzymany. Bo to byłoby rzeczywiście dobrze dla wszystkich, no, gdyby kino po prostu było coraz lepsze, coraz ciekawsze. Ci reżyserzy naprawdę ten poziom zapewniają. A wy co myślicie? Film jest dobry? Ciekawy, nieciekawy? Dajcie znać, napiszcie w komentarzach. Napiszcie w ogóle, który film Spielberga się wam najbardziej podobał, ponieważ on już kilka razy poruszał problem, no nie tylko niewolników, ale chociażby problem Żydów, prawda? Lista Schindlera, Niewolnicy w Amistad, tutaj kolejna właśnie taka propozycja. Dajcie znać, który wam się najbardziej podobał, co o tym myślicie. Dziękuję bardzo za oglądanie recenzję, że wam się podobało. Subskrybujcie kanał, zostawiajcie komentarze i do zobaczenia następnym razem. Cześć!